Pod moim ostatnim filmem z tym oto filtrem Sawyera wybuchła mała burza. Mam wrażenie, że część osób nie słucha tego, co się mówi i od razu prostuje całą sprawę. Ja nie jestem przeciwnikiem tego filtra, ponieważ on jest w stanie uratować Wam życie i spowodować to, że nie posracie się w terenie, ale przyczepiam się tylko i wyłącznie do tego, co jest napisane w specyfikacji. Nie jest on w stanie przefiltrować tyle wody, co podaje producent. I będziemy to testować w naszej serii filmów Pogromcy Mitów Survivalowych, gdzie zaczniemy właśnie od tego filtra. Wziąłem z sobą kilka innych filtrów. Mam tutaj takiego LifeStrawa. Mam tutaj takiego LifeStrawa, którego polecam. Jest to filtr membranowo-węglowy i ten filtr zabije też smak wody. Jeśli będziecie pić z różnych źródeł, na przykład zabagnionej trochę wody, nie będziecie tego bagna czuć, tego smrodu wody. Pijąc właśnie z takiej słomki. Jest to moim zdaniem jeden z najlepszych filtrów, który w waszym EDC właśnie powinien się znaleźć. LifeStraw, taka słomka, filtr membranowo-węglowy. Oczywiście jeszcze raz pokazuję mojego MSR-a. Ja go lubię dlatego, że jest on niezawodny. On ma materiały, które się nie psują. W porównaniu z filtrem Katadyna jest to filtr, który filtruje wodę w naprawdę niesamowity sposób. Nie piłem lepszej wody niż wody, która została przefiltrowana przez tego Katadyna. Tylko że on ma jeden, jedyny mankament, bardzo ważny mankament, ponieważ jest to sprzęt ratujący życie i według mojego mniemania powinien to być sprzęt, który nie zniszczy Wam się przy normalnym użytkowaniu, a jego materiały są po prostu do dupy. Ten plastik, z którego wykonana jest obudowa filtra, on jest tak sztywny, tak twardy, że podczas wkręcania filtra po jego czyszczeniu ten plastik po prostu pęka. I to widać tutaj, mam nadzieję, że widać na filmie. Ten plastik pęka, filtr się rozszczelnia, nie trzyma ciśnienia i przestaje filtrować. Sama membrana, sam filtr jest naprawdę kosmiczny. I szczerze, jeśli mielibyście kupować filtr, to pomyślcie o filtrach Katadyna. Mają bardzo dobre membrany. Ich woda naprawdę smakuje bardzo fajnie. Wziąłem tutaj jeszcze jedną rzecz.
Taki podgrzewacz <clears throat> na powietrze, który działa około 6 do 8 godzin. Ja tych podgrzewaczy, słuchajcie, używam w zimę i albo oklejam filtr takim podgrzewaczem, albo wrzucam go po prostu do plecaka obok moich filtrów i elektroniki, którą w tym plecaku mam. Taki podgrzewacz, on naprawdę dużo daje. Także wszystkiego dobrego. Ja uciekam, lecę filtrować wodę.